Z przodu Henry. Jest Xavi. Świetne zagranie zwrotne do Bojana. Ten się troszkę pogubił. Delikatnie! Jak pięknie! Leo Messi, hat-trick, 75. minuta. Takie rzeczy robi najlepszy piłkarz świata.
Trzy asysty Bojana, trzy gole Leo Messiego. Trzy naprawdę znakomite kombinacje między tymi dwoma zawodnikami. No może to jest nowy duet, który będzie siłą Barcelony. Fantastycznie to zrobił Leo Messi. Jeśli zaczął się w styczniu wyścig między Cristiano Ronaldo a Leo Messi o tytuł najlepszego piłkarza kolejnego roku, no to Messi dzisiaj dystansuje swojego rywala. Cristiano Ronaldo strzelał często w meczu z Majorką, ale nie trafiał, a Leo Messi dzisiaj skuteczny jak chyba jeszcze nigdy.
Tak, od niechcenia, spod kolana można powiedzieć, lewą nogą, piłka odchodząca, uciekająca bramkarzowi Teneryfy, no i przede wszystkim
Trzy strzały, trzy gole.